Siemaneczko, moje crazy firki. I tak, w końcu jest ten dzień, kolejny dzień, kiedy odblokowaliśmy kolejną krainę, która jest taką lodową krainą, śnieżną krainą, już widzę ją tutaj za mgły, kosztuje 1 QI, ale zanim to odblokujemy, mam dla was jeszcze newsa, tak? I tego newsa poznacie w tym odcinku.
Zombie Apocalypse.
Dobra, zanim oczywiście odblokujemy sobie tą krainę, przypomnę wam o odbiorze bonusowych chestów, które trzeba pilnować, no. Jednak to nie są nieraz małe kwoty, tym bardziej, że im lepszy ekwipunek, tym więcej zarabiamy i tak dalej, i tak dalej. Ja mam jeszcze VIP-a, to mam tutaj kolejną skrzynkę, spójrzcie, mam w tej chwili 41 QI coinów i 11,5 miliona gemów, także to nie jest tak mało. Spójrz, o, teraz się zatrzymam. W tej chwili mi to wszystko pospływa. No i 1 QI i 1 milion gemów, także nie tak mało. I lecimy, kochani, lecimy odblokować tą krainę. Mam dla Was oczywiście kody. W sumie dwa kody, które są dostępne gdzieś tam na Twitchu, możecie je znaleźć albo na Discordzie twórcy. Ale mam też tylko jeden kod, który poznacie na tym odcinku, bo tylko u mnie możecie go poznać, bo to jest mój prywatny kod, który dzisiaj udało mi się od deweloperów tej gry uzyskać. Także odblokujemy nową krainę i już mamy, tak, na nowej krainie, z tego co widzę, mamy nowe jajko. Kosztuje 200 tysięcy. Są tutaj jakieś fajne pety, które sobie zaraz polosujemy. A, widzę, że to jeden z naszych kolegów z Discorda już ma to odblokowane. To jest Neti, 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 no Neti siema. Dobra, słuchajcie, spróbujemy najpierw sobie tutaj pootwierać. W międzyczasie oczywiście chciałem wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, którą dowiedziałem się o Dungeonie. Słuchajcie, w Dungeonie nie jest tak kolorowo. Dungeon nie ma najprawdopodobniej końca. Jest to tylko po to stworzone, żeby gracze ze świata mogli ze sobą rywalizować. I no, kto lepszy, kto więcej, kto dalej dojdzie, ale żeby miał koniec, to nie słyszałem, bo naprawdę już znalazłem na YouTubie odcinki u innych YouTuberów. O Jezu, ile to ma. U innych YouTuberów, gdzie dochodzili do 68 krainy, także nie... O, ale fajny. Zwykły common, ale takie fajne rogi. Zaraz sobie obczaimy. Słuchajcie, spróbujemy podrobić trochę więcej tych przedmiotów. Wiadomo, że tutaj będzie leciało więcej kasy, przedmioty z wyższym levelem i tak dalej, i tak dalej. Także warto sobie odblokować tą krainę, jeśli macie taką możliwość. Jeśli nie macie takiej możliwości, mój kod może wam w tym pomóc. Ja tutaj spróbuję zdobyć maksymalną ilość przedmiotów. W tym czasie sobie troszeczkę porozmawiamy. Oczywiście w tym odcinku również konkurs. Pamiętajcie o tym, że w każdym odcinku z Robloxa jest konkurs. Wyniki konkursów są na Twitterze, także radzę sobie zafollowować, bądź na Instagramie, także te dwie rzeczy warto gdzieś tam sobie zafollowować. Jeśli nie macie, to założenie tego to jest tak samo jak założenie konta na Facebooku, zajmuje może 5 minut, nawet nie. Myślę, że można zrobić to dużo, dużo, dużo szybciej. Tutaj już oczywiście jest kolejna kraina, która będzie otworzona za 300 milionów. 300 milionów. Tutaj wbili też 300 milionów w 3-4 dni, także myślę, że do weekendu, do soboty bądź w niedzielę będzie to odblokowane. Nowe chaty mają bardzo wysokie levele z tego co widzę, bo patrzcie, jak mi quest skończył. To jest jakiś konkret, zaraz sobie sprawdzimy. Ja naprawdę nie chcę teraz patrzeć, bo sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Zaraz sobie to nazbieramy. I też specjalnie czekam, bo dopiero przy założeniu tych wyższych levelowych chatów chcę sobie użyć tego kodu, bo im lepszy ekwipunek macie, tym więcej kasy dostajecie. Także jak ja sobie założę chaty z tej krainy, to będę po prostu miał dużo, dużo, dużo lepsze, dużo więcej tych coinów czy gemów, bo jeszcze nie wiem, co ten kod dokładnie daje. Ja go sam osobiście nie używałem. Od razu, gdy tylko go uzyskałem, zacząłem nagrywać ten odcinek, dlatego też specjalnie poprosiłem wszystkich o opuszczenie mieszkania, tylko Sandra się tutaj gdzieś chrząka, dzieciaki uciekły. <laughs> O, jakieś epiki lecą, no, fajnie, fajnie. Tutaj jest na pewno też jakiś secret, co nie? Co na tej krainie poprzedniej nie udało mi się go dropnąć. Chociaż tam też dużo boksów otworzyłem, już mam w tej chwili 44 tysiące boksów otwartych. Dropnęliśmy na chwilę obecną 14 przedmiotów z nowej krainy. Nie jest to tak mało, więc jeszcze trochę tutaj ponawalamy, co nie? Dajcie mi znać w komentarzach, oczywiście, gdzie daleko, na jakiej krainie już jesteście, bo w sumie jestem ciekawy, gdzie doszliście już na tym etapie. Ja już jestem oczywiście na ostatniej, bo no tutaj jednak w tą grę trochę gram, bo no nie ukrywam, wciągnęła mnie, jak wielu użytkowników z naszego Discorda, więc możecie na Discorda sobie tam wbić, bo na pewno znajdziecie kogoś do pogrania w unboxing. Jeśli bijecie dużą skrzynkę, to na pewno ktoś wam pomoże. Ja sam chętnie sobie ją pobiję, bo na przykład teraz będę miał już lepszy ekwipunek, będę tą skrzynkę robił dużo, dużo szybciej, więc mogę wam pomóc zarobić pieniądze, żeby dostać się na kolejną krainę. Także to nie jest taka tragedia, a żeby wziąć udział w konkursie, na dodanie oczywiście na miesiąc do znajomych, bądź też jakiegoś peta w Bubblegum Simulator, musicie napisać w komentarzu, przy waszym komentarzu albo przed waszym komentarzem hashtag unboxing, tak, hashtag unboxing, plus wasz nick z Robloxa, bo to jest bardzo ważne, żebym ja wiedział, żebym mógł sprawdzić, czy jesteście u mnie na grupce, bo to też jest taki mały haczyk, żeby otrzymać nagrodę, co nie, trzeba należeć do grupki na Robloxie, żeby brać udział w konkursach u mnie. Ja tutaj w międzyczasie, jak biję sobie tego boksa, podbieram sobie te gemy, bo one się przydadzą, bo zaraz będziemy otwierać tego peta, te pety. Mam nadzieję, że jakieś legendy dropną. Ja pamiętam, że jak otworzyłem właśnie, dropłem mój pierwszą mityczną czapkę, w sumie jedyną, którą dropłem w tej grze.
Stało się to dosłownie, nie wiem, w 10-15 minut po wejściu na nową krainę, także jak teraz tutaj sobie odblokowałem to, myślę, fajnie by było dropnąć od razu też taką mityczną i wtedy taka mityczna czapka naprawdę daje mi dużo, dużo większy damage, ja wtedy będę już tutaj naprawdę sobie mógł skakać po tych boksach, mniej więcej jak na poprzedniej krainie. Mamy już 24 chaty. Dobra, myślę, że jak otworzę sobie ten prezent, to sobie zmienię inwentory, żeby móc wpisać ten mój, tak, tylko mój prywatny kod. Nie ma go nigdzie, nie ma go na Discordzie twórców. Nikt go jeszcze nie zna, bo jeszcze go nie podawałem nigdzie. Ja dopiero go upubliczniam pierwszy i dopiero tylko na tym odcinku możecie go poznać. Tylko tu, bo naprawdę go jeszcze nigdzie, nigdzie nie znajdziecie. Na Twitchu nie znajdziecie, nigdzie go nie znajdziecie. Także to tutaj dzięki twórcom naprawdę, którzy są otwarci na youtuberów, jednak myliłem się za pierwszym razem, bo miałem tam mały, mały problem, żeby uzyskać w końcu tą rangę, ale dobra. W końcu się udało, po przebojach, ale się udało. Mam rangę, mam już kod, także jestem, w sumie to jest mój pierwszy kod w jakiejkolwiek grze tak popularnej, także to bardzo mnie cieszy. Dobra, słuchajcie, sprawdźmy. Ua, patrzcie, przedmioty 20, 22 tysiące level. Przecież to jest kozak. Spójrzcie, ten przedmiot ma 232 damage'u. On jest, no, może nie aż tak lepszy od tego, także ja myślę, że ja będę sobie ściągał tylko te legendy. Ubiorę sobie te epiki. Miałem 13 trylionów damage'a. Zobaczymy, ile będę miał, jak pościągam sobie te legendy ze starej krainy i ubiorę sobie tutaj te przedmioty. Ten godly przedmiot myślę, żebym sobie zostawił. Może go poleweluję albo nie wiem w sumie, co z nim zrobię. Szczerze jeszcze nie wiem, co z nim zrobię. Muszę pomyśleć, bo na pewno nie pozbędę się swojego mityka, bo to jest naprawdę bardzo fajna pamiątka, którą chciałbym mieć. Ściągniemy na razie jeszcze to, bo ten przedmiot daje na pewno więcej. No i się nie myliłem. Mam już 17 trylionów damage'a. Słuchajcie, i teraz tak. Z racji, że mam 17 trylionów damage'a, to te boksy powinienem dużo lepiej bić sobie. No i na pewno to już widać. To już widać, że na pewno to lepiej nam idzie. Jeszcze zaraz potwieramy sobie pety, bo pety dają nam jeszcze przedmioty z wyższym levelem, także jeszcze większego. Legenda! WoW! Widzieliście to? Ale czad! Ale czad! Czekajcie, ściągniemy sobie te okularki, myślę, bo mamy takie. Ja! I udało się legendę na odcinku dropnąć, ale jazda! Kozak, fajne wingsy. Ale wingsy, ale wingsy, ale są kozackie. Ale są kozackie te wingsy.
Super, super ekstra, ale czad. Dobra, słuchajcie, to lecimy z kodem. Słuchajcie, kod dla was. Jedyny, unikalny, który tylko na tym odcinku możecie poznać. Na razie go nigdzie indziej nie ma. Mówię, to jeszcze nawet u siebie na Discordzie tylko powiedziałem, że mam ten kod, ale nikt go nie zna. Słuchajcie, wpisujecie CrazyTuras. CrazyTuras, tak, mój nick T i dostajecie gemy. I to w moim przypadku nie będzie tak mało gemów, bo z racji, że ja już mam trochę lepszy ekwipunek, to będzie dużo gemów. I patrzcie, jeszcze niech to wskoczy. I w tej chwili mam 16 milionów gemów. Oprócz tego mam jeszcze dla Was dwa kody. Zwykłe kody gdzieś tam, które możecie znaleźć. To jest pierwszy z nich. Także sobie spiszcie, bo ja już go wpisywałem, także możecie sobie go wpisać. I jeszcze jeden kodzik. To jest drugi kodzik. Także poznaliście trzy nowe sekretne kody. W sumie gdzieś tam na Twitchu możecie je znaleźć bądź na Discordzie, oprócz jednego, tylko tego mojego CrazyTuras, tylko ten kod na tym kanale. Także myślę, że to fajna rzecz, taka tylko dla Was, tylko dla moich widzów. Myślę, że jakoś specjalnie to się wszędzie gdzieś tam nie rozejdzie, ale na pewno rozejdzie się też tam na Discordzie prędzej czy później to wycieknie. Także korzystajcie, póki jest. Myślę, że nie będzie tak ściągnięty, bo generalnie z tego co wiem, to kodów, które są nadane twórcom, oni nie usuwają, więc dobra, otworzymy sobie jeszcze ten prezencik i lecimy otwierać jajka. Zobaczymy, co nam poleci. Chciałbym legendę, nie ukrywam, a w ogóle chciałbym coś mitycznego, bo jeszcze nie mam żadnego mitycznego peta w tej grze. Trzymajcie kciuki, ja myślę, że nie wiem, nie będę się to jakoś specjalnie rozgadywał. Jakaś rerka nam dropła. Kolejna rerka, Snowball Monster. Myślę, że tutaj w ogóle kolejna kraina będzie odblokowania znowu do odblokowania za przedmioty, które zdobywacie, czyli za kolekcję. Także starajcie się tą kolekcję w miarę uzupełniać. Jeśli przeskoczyliście jakiś świat dzięki jakimś kodom, czy moim kodu, naprawdę bardzo fajnie. Mnie to będzie cieszyło. Słuchajcie, możecie mi też napisać, ile otrzymaliście gemów za wpisanie mojego kodu do gry. Bo to będzie też zależne od tego, jaki macie ekwipunek. To będzie różnie wyglądało. Raz będzie mniej, raz będzie więcej. Ale z racji tego, że na waszym etapie to będzie w sam raz, także myślę, że będziecie zadowoleni. To jest kolejny kod, który pozwala po prostu przejść dalej. Ja tutaj naprawdę teraz zrobię chyba małe cięcie, albo myślę, że zrobimy po prostu magiczne przyspieszenie i wydamy wszystkie moje gemy na pety z tego świata, co nie? Także czas stop, albo co, czekajcie, zobaczymy jeszcze może jaki level tu w ogóle tych petów dropi. 8-5. No to nie jestem tak za bardzo zadowolony. 8-5, 9, 95, 90. No ja mam na 185 i 180. Dobra, to sobie tego stara będę levelował, jak tymi petami, które będą na nadmiarze, a wymienię sobie dopiero w momencie, kiedy będę miał... Tak, w momencie, kiedy będę miał dopiero jakiegoś lepszego peta. Także przyspieszamy tempo i widzimy się za chwilkę.
Dobra, kochani, wydałem wszystkie moje gemy. Jak widzicie, dropłem tylko jeden rodzaj legendarnego, bo tak kilka razy oczywiście. Tego, na którego jest 11%, na 0,05 niestety nie udało się. No ale cóż, z racji tego, że i tak mam teraz level bonus już 1700, bo pozwoliłem sobie jednego peta wylevelować, bo chciałem wam coś bardzo ważnego pokazać. Spójrzcie. W momencie, kiedy ja mam pety z różnych krain, spójrzcie, one mają levele takie same. Przy takim samym levelu pety legendarne z różnych krain, tak jak to na przykład ten Star Pet, on jest wcześniejszy, jeszcze dużo wcześniejszej krainy, ma praktycznie te same parametry co pet z kolejnej legendarny. Także nie ma znaczenia, tak jak tutaj, patrzcie, to praktycznie żadna różnica nie jest, to jest tylko różnica trochę w speedzie i trochę w level bonusie, to nie jest taka duża różnica na tym samym levelu, także nie ma znaczenia, jakie pety legendarne macie ubrane. Tak jak ja tutaj mam wymieszane i nie będę tego koniecznie zmieniał, będę to tylko robił w momencie, kiedy będę drobił jakieś pety, które tutaj są kolejne. Dopiero wtedy będę się pozbywał moich testerów, a na chwilę obecną będę tylko levelował to, co mam, bo to jest najlepsze rozwiązanie. Pamiętajcie o konkursie na dodanie do znajomych bądź peta w BGS-ie. Co trzeba zrobić, dowiecie się wcześniej, jeśli dopiero teraz zaczęliście oglądać, możecie przewinąć sobie odcinek po zakończeniu oczywiście premierki, która pewnie teraz się odbywa. Oprócz tego pamiętajcie o kodzie CrazyTuras, który daje Wam gemy. Jest to tylko kod, który tutaj możecie poznać. Jeśli dla tych nowych, którzy dopiero teraz weszli, o tym mówię jeszcze raz. I w sumie to jest wszystko, co chciałem Wam przekazać, kochani. Widzimy się na kolejnym streamie bądź kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Jestem CrazyTuras. Cześć!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.